Cześć, witajcie, a w tym materiale powiem Wam o jednych z lepszych mikrofonów bezprzewodowych, jakie udało mi się w tym roku przetestować. Z racji tego, że zdały w stu procentach swój egzamin, jeśli chodzi o jakość wykonania, redukcję szumu i czas pracy na baterii, postanowiłem sobie je zakupić. Model, jaki Wam dziś przedstawiam, to ulanzi J dwanaście. Mikrofony ulanzi J dwanaście to urządzenia, które naprawdę zaskoczyły mnie swoją funkcjonalnością i prostotą użytkowania. Podstawową cechą, która je wyróżnia, są trzy typy redukcji szumów, co sprawia, że mogą być stosowane w różnych warunkach, zarówno w cichych pomieszczeniach, jak i na zewnątrz, gdzie otoczenie jest głośniejsze. Każdy z tych trybów ma swoje zastosowanie i jest wyraźnie zauważalna różnica między nimi. Pierwszy tryb, czyli standardowy, jest bardzo naturalny. Nie obciąża sygnału, co sprawia, że nagrania są pełne detali i brzmienia głosu. To idealny wybór, gdy nagrywamy w cichych miejscach, na przykład w domu lub w biurze, gdzie nie ma dużego hałasu. Dźwięk jest klarowny i nie ma potrzeby dodatkowego tłumienia. Drugi tryb redukcji szumów oferuje już wyraźniejsze tłumienie tła, ale nadal zachowuje równowagę między czystością głosu a eliminacją hałasu. Świetnie nadaje się do miejsc, gdzie otoczenie jest umiarkowanie hałaśliwe, takich jak kawiarnie, otwarte przestrzenie biurowe czy studia, gdzie pojawiają się sporadyczne dźwięki w tle. Dzięki temu mikrofon skutecznie izoluje głos użytkowania od otoczenia, ale nie pozbawia nagrania jego naturalności. Najbardziej zaawansowany tryb redukcji szumów jest prawdziwym ratunkiem w ekstremalnych warunkach. Jeśli nagrywamy na zewnątrz, w hałaśliwym miejscu, na przykład w centrum miasta czy w pobliżu ulic, mikrofon automatycznie eliminuje większość niechcianych dźwięków. To oczywiście wiąże się z pewnym kompromisem w zakresie jakości głosu, który czasami może brzmieć nieco bardziej sztucznie, ale w takich warunkach ważniejsze jest całkowite odcięcie od tła niż absolutna wierność dźwięku. Tryby redukcji szumu możemy przełączać poprzez kliknięcia przycisku z prawej strony mikrofonu, jak widzicie teraz na przebitkach. Jedno mignięcie pierwszy tryb, dwa mignięcia drugi tryb oraz trzy mignięcia trzeci tryb. Co istotne, mikrofony ulanzi J dwanaście są kompaktowe i lekkie, co sprawia, że są bardzo wygodne w codziennym użytkowaniu. Ich instalacja jest niezwykle prosta, wystarczy podłączyć je do urządzenia, a sprzęt jest od razu gotowy do pracy bez potrzeby instalowania dodatkowych sterowników czy aplikacji. Jak widzicie, ja używam ulanzi z iPhone'em czternaście Pro Max, który posiada jeszcze wejście typu Lightning. Oczywiście jest też wersja ze złączem typu C. Jeśli chodzi o baterię, trzyma ona naprawdę bardzo długo, nawet do sześciu godzin użytkowania, co jest istotnym plusem, jeśli planujemy długie sesje nagraniowe. Producent deklaruje zasięg poprawnego działania do dwudziestu metrów. Sprawdziłem to i jestem zadowolony, ponieważ nie zauważyłem żadnych zakłóceń, także śmiało mogę stwierdzić, że jak na taką odległość w moim przypadku, nawet to było około dwudziestu pięciu metrów, mikrofony działały rewelacyjnie. Przełączam się teraz na mikrofony i podsumujemy sobie ten sprzęt już na redukcji szumu na poziomie trzecim. Po tych dwóch tygodniach testowania mogę zdecydowanie powiedzieć, że ulanzi J dwanaście to sprzęt, który spełnia moje zadanie i daje sporo możliwości, zwłaszcza dzięki elastycznej redukcji szumów, łatwości obsługi i samej jakości wykonania, Niezależnie od tego, czy nagrywam w spokoju, czy w głośnym otoczeniu, te mikrofony są w stanie dostarczyć wysokiej jakości dźwięk. Cena za ten model to około plus minus dwieście złotych. Czy warto? Moim zdaniem jak najbardziej tak, także szczerze mogę je Wam polecić. A Wy co myślicie o tych mikrofonach? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Oczywiście jeśli film Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych materiałach.